Rozdział 164. Śmiertelna odprawa. Kapitan Drelicharz poszedł na klasztor, a tymczasem na Albanetę dociągnął porucznik Bortnowski ze swymi czołgami. Nadjechał zastępca dowódcy 4. Pułku Pancernego, kapitan Iwanowski, który dowodził szwadronami kapitana Drelicharza i kapitana Dzięciołowskiego w tej akcji, 7 działami na ciągnikach SP i saperami. Kapitan Iwanowski to stary pancerniak od 1934 roku. W kampanii wrześniowej dowodził kompanią 4. Batalionu Czołgów. We Francji pod Maczkiem wyróżnia się w Montbard jako dowódca operujących w pierwszej linii czołgów. Opiekując się w Maroko swoimi żołnierzami, z nimi zostaje uwięziony. Z nimi ucieka i doprowadza ich do Anglii. Gdy wrócił kapitan Drelicharz, kapitan Iwanowski zarządził odprawę. Pokojową odprawę na przyjemny temat. Jak należy wycofać czołgi na kwatery. A wówczas już ten ogień niemiecki na południowy odcinek frontu się nasilał. Kapitan Iwanowski więc siadł między dwoma czołgami unieruchomionymi tego ranka. Opodal stał jeden z czołgów pierwszego szwadronu, na którym siedział podchorąży Szkoda. Dalej jedno z dział SP. Iwanowski w trakcie rozprawy, opowiadał mi kapitan Drelicharz, podniósł się, aby coś powiedzieć do Szkody. Nagle rąbnęło mnie coś w głowę. Równocześnie zobaczyłem, że Iwanowski się wali, posłyszałem, że coś krzyknął Bortnowski i zobaczyłem wszędzie naokoło krew. Podchorąży Szkoda spadł z czołgu z ręką urwaną. Pod działem SP wił się ranny żołnierz. Doktor Dudek sam ranny w rękę opatruje. Do Bortnowskiego podbiegł kapelan, ksiądz Studziński. Ranny Bortnowski, ten rywal spod Gazali, ma 28 lat. Urodził się w Kałudze, pracował w organizacji konspiracyjnej w kraju cały 1940 i cały 41 rok. W Libii dekorowany orderem Virtuti Militari i Military Cross. Cóż, panie Adamie, skończyło się, mówi do księdza Studzińskiego. Dominikanina. Księdza Studzińskiego nazywają ci przekorni chłopcy panem Adamem.
Kiedy kładziono go na nosze, patrzył na czołgi wyciągnięte długą linią na drodze ku Mas Albanecie. Niech Włodek opiekuje się mymi czołgami. Niech weźmie... Zaczął się modlić. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna. Odwieziony wraz z ciężko rannym kapitanem Drelicharzem, swoim rywalem we współzawodnictwie na polu walki, zmarł. Kapitan Drelicharz wylizał się, otrzymał od losu odroczenie do listopada, kiedy poległ. Teraz dopiero mógł pójść czwarty pułk pancerny na kwaterę. Licząc zabitych, 5 oficerów i 10 strzelców, rannych 8 oficerów i 26 strzelców, wystrzelawszy 5000 pocisków armatnich, 300 tysięcy z broni małokalibrowej, wyrzuciwszy 60 ręcznych granatów, wystrzeliwszy 70 sztuk amunicji pistoletowej, mając 4 działa zniszczone od wystrzelanych pocisków, a wszystkie prawie CKM-y do wymiany. I kiedy do sanitarnego White'a ładują ostatnie ofiary Albanetty, naokoło poczyna się odbywać zwycięstwo. Równie mało bohaterskie jak na klasztorze. Przeszedł już z patrolem plutonowy Denis. Poszedł potem major Różycki z ostatnim pozostałym plutonem podporucznika Piaskowskiego. Przeszli na Albanetę, poszli na 575, na 447, na 505. Z drugim patrolem idzie major Paluch. Wolej z nimi, bo ludzie są mało odporni, tłumaczy mi. Poczyna ostrzeliwać artyleria. Wysyłają piekło meldunków. Przyłącza się niemiecka i już zgodnie kropią obie do zwycięzców na 505, a potem na 447. Zwycięzcy wyrywają w tył. Jest 15:30. Koło godziny 16 wreszcie jakieś dwa plutony kresowej poczynają posuwać się na 575. Wyskakuje kilkudziesięciu Niemców i owe dwa plutony pierzchają. Na to wszystko patrzą z klasztornego wzgórza zgodnie zawieszone polski sztandar i Union Jack. Co się dzieje u Boga Ojca?